Co może się stać z kobietą w jednym z najbardziej zamkniętych i kontrolowanych krajów na świecie? W Korei Północnej popełnienie tak prostego błędu jak niewłaściwe ubranie lub rozmowa z obcokrajowcem może mieć niewyobrażalne konsekwencje. Zostań do końca filmu i dowiedz się, jaka jest prawda. Pamiętaj, że przesyłamy filmy co tydzień, więc nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomienia, aby mieć pewność, że nie przegapisz żadnego z naszych nowych filmów. Za panowania dynastii Kim reżim kultywował kulturę strachu, w której każde odstępstwo od normy może stać się poważnym wykroczeniem, a zwłaszcza kobiety podlegają kontroli, ograniczeniom i karom, które są sprzeczne z logiką i prawami człowieka. Z dala od reflektorów, w środowisku niemal nieprzeniknionym dla świata zewnętrznego, istnieją wstrząsające dowody na to, co może się zdarzyć, gdy kobieta nie pasuje do formy wymaganej przez reżim. Poniżej przedstawiamy surowy pogląd na 15 najsurowszych i najbardziej odczłowieczających kar, którym mogą zostać poddane w Korei Północnej według zeznań dezerterów, raportów Organizacji Praw Człowieka i ciężko zdobytych dokumentów. Jedną z najbardziej znanych i przerażających kar jest wysyłanie do obozów reedukacji. W tych miejscach tysiące kobiet zmuszanych jest do pracy przymusowej przez niekończące się godziny, bez wystarczającej ilości pożywienia, w ekstremalnych temperaturach i z ciągłymi karami fizycznymi. Czas trwania tego wyroku może wahać się od kilku miesięcy do lat, w zależności od domniemanego wykroczenia. Wiele z nich nie przeżyje. Inną powszechną karą jest zbiorowy nadzór, środek polegający na zmuszaniu do życia pod stałym nadzorem innych członków sąsiedztwa lub miejsca pracy. Każde słowo, gest i każda decyzja jest oceniana przez sieć informatorów. Jeśli kobieta jest uważana za podejrzaną, można ją zgłosić i wysłać bezpośrednio na przesłuchanie. Ta forma kontroli niszczy prywatność i sprawia, że sąsiedzi stają się cichymi sędziami. Pamiętaj, że wysyłamy filmy co tydzień. Nie zapomnij subskrybować. Szczególnie upokarzającą karą jest publiczna parada wstydu. W niektórych wioskach i okręgach kobiety oskarżone o niewłaściwe ubranie lub łamanie kodeksu postępowania są zmuszane do paradowania ulicami, podczas gdy otrzymują zniewagi i pogardę. Często są ogolone lub umieszczane na nich plakaty z obraźliwymi frazami. Wszystko to ma na celu zniechęcenie innych kobiet do popełnienia tego samego błędu.
Arbitralne aresztowania również należą do metod represji. Często kobiety, które po prostu rozmawiają z kimś z zagranicy, słuchają zakazanej muzyki lub oglądają nieautoryzowane treści, są aresztowane bez procesu. W niektórych przypadkach znikają na tygodnie, zanim ich rodziny się o tym dowiedzą. Kiedy wracają, jeśli w ogóle, robią to z wyraźnymi oznakami złego traktowania. W więzieniach i ośrodkach detencyjnych kolejną okrutną karą jest skrajna izolacja. Kobieta może być zamknięta w minimalnej celi, bez światła, bez kontaktu z innymi ludźmi, z ograniczonym jedzeniem. Do tego dochodzi brak snu, zmuszający ją do stania przez długie godziny pod groźbą ciosów, jeśli upadnie. Kary zbiorowe są również częścią systemu. Jeśli kobieta zostanie uznana za odpowiedzialną za wykroczenie, jej rodzina może zostać pociągnięta razem z nią do kary. Rodzice, dzieci, a nawet sąsiedzi mogą być również wysyłani do obozów reedukacji. To sprawia, że wiele kobiet żyje w strachu nie tylko o siebie, ale o konsekwencje, jakie ich działania mogą mieć dla swoich bliskich. Powtarzającą się karą dla kobiet próbujących uciec z kraju jest przymusowa repatriacja. Te, którym udaje się uciec do Chin i które zostają schwytane przez lokalne władze, są zwykle przekazywane z powrotem do Korei Północnej. Po powrocie są traktowane jak zdrajczynie. Wiele z nich jest zabieranych na przesłuchania, gdzie muszą zeznawać na długich sesjach pod presją fizyczną i psychiczną. Czekaj, a ty co o tym wszystkim myślisz? Daj nam znać swoją opinię w komentarzach. Istnieją również kary za kwestionowanie tradycyjnej roli narzuconej przez państwo. Kobiety, które odmawiają zawarcia związku małżeńskiego z przydzieloną im osobą lub które wykazują aspiracje zawodowe inne niż te zatwierdzone przez ich przełożonych, mogą zostać ukarane pozbawieniem ich zasiłków, przydzieleniem do pracy karnej lub wzmożoną obserwacją. Jedną z najokrutniejszych kar jest karmienie. W niektórych ośrodkach detencyjnych kobiety są celowo pozbawiane podstawowych środków spożywczych na kilka dni lub tygodni. To nie tylko osłabia ciało, ale także ducha, ponieważ wiele z nich dochodzi do skrajności, w których przetrwanie jest kwestią godzin. Często stosuje się również kary za pracę przymusową w nieludzkich warunkach, w kopalniach lub fabrykach. Niektóre kobiety są zmuszane do noszenia ciężkich materiałów, pracy z niezabezpieczonymi chemikaliami lub spędzania godzin w ciemnych tunelach, gdzie życie wisi na włosku. Zdrowie szybko się pogarsza, a wypadki nie są zgłaszane, są ukrywane.
Milczącą, ale nie mniej szkodliwą karą jest blokada społeczna. Niektórym kobietom odmawia się dostępu do podstawowych usług, takich jak edukacja, opieka zdrowotna czy godna praca, ponieważ uważają je za nieczyste politycznie. Ta izolacja może trwać latami i staje się wyrokiem dożywocia bez krat i cel. Kara moralna jest również stosowana z brutalną skutecznością. W wielu społecznościach organizowane są publiczne sesje krytyki, podczas których kobieta jest zmuszona przyznać się do błędów przed rówieśnikami. Musi przepraszać, akceptować upokorzenia i wysłuchiwać ostrych oskarżeń. Te sesje nie mają na celu sprawiedliwości, ale zniszczenie poczucia własnej wartości. Inną głęboko symboliczną karą jest przymusowe przesiedlenie. Niektóre kobiety są zmuszane do przeniesienia się do niegościnnych regionów jako forma kary. Z dala od swoich rodzin tracą dostęp do sieci wsparcia, minimalnych zasobów i możliwości ucieczki. Przydzielono im bezpieczne schronienie i są stale obserwowani. Kontrola ciała jest również stałą karą. Udokumentowano przypadki, w których kobiety są zmuszane do poddania się zabiegom medycznym bez zgody w ramach kampanii czystek ideologicznych lub pośredniej kary za zachowania niezatwierdzone przez państwo. Te działania zostawiają fizyczne i psychiczne blizny, których nie da się usunąć. Jeśli jeszcze go nie polubiłeś, pamiętaj, aby to zrobić i aktywować dzwonek powiadomień, aby wiedzieć, kiedy dodamy nową treść. Wreszcie karą, która wykracza poza zrozumienie, jest używanie kobiet jako ostrzeżenia dla innych. Zdarzają się przypadki, gdy kobieta jest wybierana jako przykład, a jej kara jest publicznie wykonywana z ekstremalną surowością, aby wywołać strach u reszty populacji. Ich cierpienie staje się narzędziem zbiorowej kontroli. Nie zdarza się to często, ale kiedy tak się dzieje, pozostawia ślad w całej społeczności. Życie kobiety w Korei Północnej naznaczone jest przymusowym posłuszeństwem, absolutną kontrolą i ciągłym ryzykiem. Nie ma miejsca na błąd, zwątpienie czy bunt. Kobiety są wychowywane od najmłodszych lat, aby spełniać sztywny ideał zachowania, z dala od jakiejkolwiek formy autonomii. A jeśli zboczą z tej drogi, czeka ich nie kara, ale kara. Te kary nie są miejskimi legendami czy przesadą. Zostały udokumentowane przez ludzi, którym udało się uciec z kraju i przeżyć, aby opowiedzieć, co przeżyli.
Raporty organizacji takich jak Amnesty International, Human Rights Watch i ONZ zebrały dziesiątki zeznań, które pokrywają się ze schematami systematycznych nadużyć. Korea Północna odrzuciła wszystkie te oskarżenia, nazywając je zachodnimi kampaniami pogardy. Ale dowody wciąż się pojawiają, a historie, choć czasami szepczą, wciąż są opowiadane. Cel reżimu jest jasny. Strach musi być tak głęboki, aby nikt nie odważył się przeciwstawić systemowi. Aby to osiągnąć, kary muszą być widoczne, przykładne i druzgocące. W tym scenariuszu bycie kobietą w Korei Północnej to życie na wiecznej linie, gdzie najmniejszy poślizg może prowadzić do konsekwencji, z którymi nikt nie powinien się zmierzyć. I tak dochodzimy do końca tego filmu. Jeśli chcesz mnie, zapraszam do dania nam lubię, aby kontynuować tworzenie więcej filmów, jak ten. Oprócz nie zapomnij subskrybować i aktywować dzwonek, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Życzę wielkiego dnia, do następnego.